W zasadzie mogę już powiedzieć dobry wieczór, bo się trochę ściemniło. <laughs> Bardzo dziękuję i cieszę się, że mogę kolejny raz wziąć udział w konferencji. Organizatorom gratuluję pomysłu. Gratuluję także inicjatywy i trwania przy tym pomyśle, bo jak widać temat wciąż interesujący i cały czas zbierający zainteresowanie. Rozmawiamy tutaj o cyfryzacji.
Masz mikrofon nagłowny, ten ci niepotrzebny już, tak, proszę.
Mam na głowie, tak, właśnie jestem tutaj podwójnie. Rozmawiamy tutaj o cyfryzacji i o digitalizacji szkół wyższych i cieszy mnie, że jako reprezentant Wolters Kluwer Polska biorę udział w tej cyfryzacji, w tym procesie już od wielu lat. Wolters od wielu lat cyfryzuje i digitalizuje prawo, ale poprzez tą digitalizację prawa bierze udział, tak naprawdę jesteśmy w uczelniach wciąż aktywni i wciąż obecni. I trendy, które obserwujemy, tutaj przed sekundą w panelu panowie wspominali, że mamy tą nogę administracyjną i tą nogę dydaktyczną. My od wielu lat, od kilku na pewno, razem z Fundacją Rektorów Szkół Polskich badamy proces cyfryzacji i digitalizacji uczelni. Co roku sprawdzamy poprzez różnego rodzaju ankiety i potem wydając różnego rodzaju raporty, jak postępuje ten proces. I ja dzisiaj dosłownie w kilku słowach chciałabym powiedzieć o tych badaniach, o tych raportach, które zrobiliśmy, ale przede wszystkim zwrócić uwagę na taki raport Kontrola zarządcza w uczelniach oraz drugi raport, który no siłą rzeczy trochę jest ukierunkowany, mianowicie o metodzie nauczania na kierunkach prawniczych. Ale kiedy Państwo się zapoznają z tym raportem, zobaczycie, że to jest absolutnie skalowalne również na inne dyscypliny. Jeżeli chodzi o kontrolę zarządczą, to to nie jest temat nowy. On już od wielu lat funkcjonuje tak naprawdę w przestrzeni szkół wyższych, no bo uczelnie oczywiście podlegają ustawie o finansach publicznych, powinny tą kontrolę zarządczą wdrażać, rejestr ryzyk i tak dalej. Natomiast no, cały czas jest to taki temat troszeczkę omijany. Oczywiście jest wiele uczelni, które i tutaj obecnych na sali, myślę, że niektóre uczelnie mogłyby być takim benchmarkiem, jak organizować kontrolę zarządczą, jak realizować tak naprawdę kwestie zarządzania ryzykami, ale jest również wiele uczelni, które dopiero ten temat rozpoznaje. I wspólnym mianownikiem dla wszystkich uczelni, największymi ryzykami, z jakimi uczelnie się spotykają, to jest zmienność prawa, z czego ja jako Wolters Kluwer bardzo się cieszę, bo my jednak tą zmienność prawa staramy się Państwu jakoś dostarczyć i ułatwić tak naprawdę śledzenie tego prawa. Realizacja projektów, czyli od początku do końca, wszystkie ryzyka z tym związane, no i cyberbezpieczeństwo. Pojawia się oczywiście temat zasobów ludzkich, czynnik demograficzny, niemniej jednak te trzy podstawowe są najistotniejsze. Ja pozwoliłam sobie tak naprawdę wskazać cztery podstawowe elementy, na które należałoby zwrócić uwagę, mówiąc o kontroli zarządczej, ale tak jak wspomniałam na wstępie, zachęcam do zapoznania się z raportem, on jest dostępny u nas na stoisku, tam znacznie, znacznie szersze jest omówienie tematu. Natomiast kiedy mówimy o kontroli zarządczej w uczelniach, to widzimy te słabości. To przede wszystkim brak zintegrowanego podejścia w określeniu celów uczelni, celów powiązanych strategicznych z celami operacyjnymi. To musi być spójne. Często dzieje się tak, trochę jak z ewaluacją, że tylko oceniamy ryzyka te operacyjne, nie odnosząc ich do strategicznych. Druga kwestia to brak przeprowadzenia analizy i takich map tak naprawdę tych ryzyk, brak możliwości opracowania zbiorczego rejestru i procesów zarządczych przeprowadzone tylko fragmentarycznie. To są rzeczy, na które należy niebywale zwracać uwagę i trzeba zwracać również uwagę na to, aby te procesy były spójne z narzędziami i oprogramowaniem, które jest dostępne na uczelni. Bo tak jak o tym rozmawialiśmy tutaj przed sekundą, te wszystkie narzędzia muszą się ze sobą widzieć. Nikt nie będzie uczył się kolejnego rozwiązania, które jest oderwane od tych, które już na uczelni doskonale funkcjonują. I takie narzędzia są. No ja nie znam uczelni, która nie korzystałaby z Lex, bazy dokumentów. I my jako dostawca tak naprawdę wiedzy prawniczej również dostarczamy rozwiązania software'owe pomagające prowadzić kontrolę zarządczą, ułatwiające monitorowanie zgodności dokumentów, które są wewnętrzne w uczelni z prawem i aktualnością tych dokumentów i to wszystko współpracuje z Lexem. W związku z tym są takie narzędzia, nie są one zbyt skomplikowane, dosyć łatwe do wdrożenia i też tak naprawdę ułatwiające ale nie eliminujące czynnik ludzki, co ma dosyć duże znaczenie. Ja chcę powiedzieć, tak jak zaznaczyć, że jest wiele uczelni, które korzysta z tych rozwiązań. Nie są to rozwiązania wieku przedszkolnego. Dużo uczelni ma Lex bazę dokumentów, coraz więcej uczelni wdraża Lex kontrolę zarządczą i to są także duże uczelnie, to nie są tylko małe, to są naprawdę też wiodące uniwersytety. Jeżeli zaś chodzi o metody nauczania na kierunkach prawniczych, no to muszę powiedzieć, że tutaj takim game changerem oczywiście jest sztuczna inteligencja. O tym przed sekundą rozmawialiśmy, ale kiedy zadaliśmy pytanie dydaktykom wydziałów prawa, czy wykorzystują, czy przygotowując się do zajęć, korzystają ze sztucznej inteligencji, to tylko 15% odpowiedziało tak. Szczerze mówiąc, ja interpretuję to w ten sposób, że tylko 15% się do tego przyznało. Bo nie wierzę, że tylko 15% przygotowując się do zajęć korzysta z czata czy z innych rozwiązań. Oczywiście na pytanie, czy widzą większe szanse czy zagrożenia, jednak wciąż widzą coraz więcej jest tych, którzy widzą zagrożenia niż szanse. To wynika, myślę, z tego, że jeszcze cały czas poznajemy możliwości AI, uczymy się z niej korzystać po to, żeby też nie tylko w pracy naukowej, ale właśnie w dydaktycznej, żeby móc dostosować się też do tego pokolenia. Kiedyś ktoś powiedział, że mamy zdigitalizowanych studentów i analogowych profesorów. Ja myślę, że już tak absolutnie nie jest, natomiast nadal profesorowie starają się dorównać tym homos digitalis, jak sobie tutaj zapisałam z ostatniego panelu, bardzo mi się spodobało to określenie. Przepraszam, że to jest w języku angielskim, natomiast myślę, że większość osób na sali doskonale sobie z tym poradzi. Pozwoliłam sobie tutaj zaprezentować pewien raport przygotowany przez Thomson Reuters Predicts i to są mapy rozwoju tak naprawdę zdolności AI w wykorzystaniu pracy prawniczej. Takie fale, które nas czekają. Ja myślę, że spokojnie to można odnieść również do pracy naukowej i dydaktycznej. Bo ta pierwsza fala, którą tutaj Państwo widzicie, w której tak naprawdę my jesteśmy wciąż, to jest optymalizacja procesów prawniczych. I to jest takie powszechne wdrażanie i trochę eksperymentowanie z AI-em. To jest zwiększanie bardziej efektywności takiej operacyjnej, powiedziałabym.
No a co za tym idzie ograniczenie rekrutacji absolwentów i tak zwanych paralegalsów. To się dzieje w kancelariach, ale czyż to się nie dzieje również na uczelniach? Pan rektor powiedział, że jeżeli będzie cyfryzacja, to to też jest proces ku temu, żeby nadmiernie nie budować liczby etatów. Czyli to jest pierwsza fala, optymalizacja procesów wewnętrznych. Druga fala to już jest taka branża w fazie zmian. To już tutaj głębsze projektowanie funkcjonowania kancelarii i tak naprawdę oczekiwanie od tego, kancelarie będą wykorzystywały AI do tego, aby wprowadzać takie standardowe usługi, te plain vanilla. To będzie robiła AI. Do tego już kancelarie się szykują i my mamy tu horyzont czasowy 10 lat, ale w mojej ocenie to będzie zdecydowanie krócej. To będzie, myślę, 5-6 lat, bo już tą drugą falę widzimy, jak ona powolutku na oceanie nam rośnie. Już znam wiele kancelarii, które zaczyna, no, krótko mówiąc, budować na przykład z Lamą własne systemy do wykorzystania takiego, do tej pracy, tej plain vanilla. I trzeci etap, i to dla nas jako dostawcy wiedzy prawniczej funkcjonującej na rynku kancelarii prawnych, ale również wśród środowiska, myślę, naukowców, to już jest taka dominacja liderów AI. Tutaj tu będzie całkowicie inna transformacja praktyki pracy, inny biznes model, tak naprawdę już nie będzie charge'owania za godziny, ale myślę, że znacznie bardziej, i to widzimy w takiej krótkofalowej perspektywie, że więcej pracy przejmą działy wewnętrzne, dlatego że będą mogły być wsparte AI-em. Ja jak to zobaczyłam z perspektywy rynku prawniczego, pomyślałam sobie, że jeżeli my to zeskalujemy na rynek uczelni, zarówno pod względem dydaktyki, jak i działania naukowego, oczywiście mogą być pewne odchylenia, ale to absolutnie bardzo ładnie wpisuje się również w to, co czeka uniwersytety i co czeka naukę. Ale AI to nie są kompetencje miękkie. Nadal ta kreatywność myślenia, czytania, argumentacji, umiejętności komunikacyjne to jest kierunek, w którym nie tylko powinni kształcić się studenci prawa, ale również w ogóle studenci. Bo faktycznie, no, to o czym przed sekundą pan dyrektor mówił, że ta część teoretyczna, no po co mu, nawet jeżeli jest pięknie napisana, to wiadomo, że każdy znajdzie to w sieci. Ważna jest ta umiejętność praktyczna. Nadal prawnicy no raczej nie będą, AI nie przeprowadzi mediacji. No, jeszcze. Dlatego myślę, że rozwój kompetencji miękkich to jest też jeden z elementów, przed którym stanie dydaktyka, żeby rozwijać to u studentów. I na koniec jeszcze było takie pytanie dotyczące metod kształcenia i to, co przynosi najlepsze efekty. No oczywiście prawnicy głównie mówili, że kazusy, dyskusja, wykłady, kwestia już prezentacji czy takich wykładów ex cathedra, bez kontaktu ze studentami już coraz słabiej rezonuje. Ja mogę jeszcze dodać, że robiąc ostatnio badania wśród studentów, po raz pierwszy podręcznik akademicki był wymieniony jako ten najmniej praktyczny w nauce. Coraz częściej pojawiają się raczej no, elementy takie ewidentnie zdigitalizowane i scyfryzowane, chociażby testy, tak? To jest coś, co studenci kochają, ale do tego są też przyzwyczajani niestety zarówno w podstawówkach, jak i w liceach. To tyle z mojej strony. Ja zachęcam bardzo Państwa do zapoznania się z tymi raportami. Tak jak mówię, kontrola zarządcza w uczelniach i metody nauczenia na kierunkach prawniczych na naszym stoisku szerzej, dogłębniej z komentarzem pana profesora Woźnickiego i prezesa Albina. Bardzo dziękuję.